Cześć! Jeszcze znalazłam chwilę czasu, więc postaram Wam się nagrać takie nasze mini zakupki. Ostatnio z siostrą byłyśmy w Rossmannie i w Hebe. Udało nam się zdobyć atrakcyjne rzeczy w dobrych cenach. W sumie wszystkiego używałyśmy lub miałyśmy zamiar używać. I między innymi jest tutaj taki ze mną, o proszę bardzo, koszyczek. No dosyć sporo waży. I mamy tutaj na przykład taką odżywkę z serii Siberica. To chyba Estonia robi, tak? Estonia? Tak, nie pomyliłam się. Estonia. To jest taka odżywka, o proszę bardzo, odbudowująca i ochronna. Bardzo, ale to naprawdę bardzo ładnie pachnie. W sumie używamy dosyć często tych szamponów i odżywek takich naturalnych. Teraz mam też taką odżywkę właśnie z tej serii Siberica z brzozą. No jest dosyć fajna. Włosy robią się miękkie po niej. No i bardzo ładnie pachnie. Ja lubię takie rzeczy, które pachną tak naturalnie, ziołowo. I tutaj mamy jeszcze o taki peeling. O, peeling, on ma ekstrakt z róży i to jest taki peeling cukrowy do ciała. W sumie bardzo lubię peelingi, bo gdy w lecie jest taka tłustsza skóra, dobrze one ściągają jakby taką pierwszą warstwę, która się nagromadzi, gdy jest ciepło. Tutaj mamy jeszcze o, nasz zestawik, co tutaj było jeszcze? O, zestawik, o, Elmexów. Bardzo lubię Elmex, nie bolą mnie po nich zęby. Mam wrażliwe zęby, więc dosyć dobrze działa zarówno Elmex, jak i Sensodyne. No inne takie firmy serii wybielających podrażniają szkliwo niestety moje. Tutaj Pawła ulubiony produkt to Listerine. Paweł niezbyt lubi Elmex. Mówi, że nie służy mu ta pasta i płyn i ten płyn jest za słaby i najbardziej lubi Listerine właśnie taki bardzo miętowy. Tak patrzę na zegarek, bo naprawdę zaraz mam wychodzić. No i nie mogę spóźnić się jeszcze na autobus, bo jestem umówiona. Jeszcze mamy tutaj sobie taki olejek figowy do kąpieli, też z serii Bielendy. W sumie bardzo lubię tą firmę. Ma bardzo ładnie pachnące kosmetyki i to jest taka trochę letnia seria Exotic Paradise. No i figę bardzo lubię w owocu też do jedzenia.
Mamy też Palmolive. O, to jest po prostu odkrycie. Kokos. No po prostu to tak bardzo ładnie pachnie. Naprawdę, w tym roku króluje u mnie wszystko kokosowe. Kremy do rąk, żele, nawet no słodycze, nie ukrywam, że też znowu bardzo polubiłam. Kiedyś miałam taki okres, że bardzo lubiłam, potem przestój, no i teraz znowu bardzo lubię. Tu Pawła pianka. Paweł ma wrażliwą skórę na twarzy, więc tutaj Nivea Sensitive. Tutaj co jeszcze mamy? O, następne moje odkrycie ostatnich miesięcy to jest seria, o proszę bardzo, Bambino. Bambino dla dzieci. Tu mamy taki żel do higieny intymnej i pod prysznic. Bardzo fajna seria, do tej pory miałam żele pod prysznic, miałam żel już z jarzębiną, z rabarbarem, z mirabelką. To jest taki zwykły żel nawilżający z oliwką, ale skóra naprawdę w zimie nie jest wysuszona i dosyć dobrze nawilża, jest ekonomiczny, zawsze takie większe opakowania, więc i czasami Paweł też korzysta. No a tutaj nowość jeszcze z żurawiną i z kwasem mlekowym. Zobaczymy, jak to się sprawdzi i czy dobry produkt. Jeszcze mamy też Garnier. Zazwyczaj mam Garnier płyn micelarny. Teraz spróbujemy mleczka micelarnego i to jest takie mleczko do usuwania makijażu. Zobaczymy, jak będzie usuwać tusze wodoodporne. A tutaj tu piankę mamy. O, tutaj już miałam kiedyś Garnier mityczną ojejku. Garnier mityczną oliwkę do włosów suchych i zniszczonych. Fajnie ona nawilża włosy, nie puszą się tak bardzo. No i są dosyć proste też potem. No i ułatwia rozczesywanie i też ona ma bardzo, bardzo ładny zapach, naprawdę. O, proszę bardzo, jakby ktoś chciał wypróbować, to w Hebe. Jeszcze mamy sobie taki żel. O Boże. Mamy żel Nivea i to jest taki żel z glinką i z lawendą. Wcześniej miałam taki zwykły glinkowy żel i on też bardzo był fajny na lato. W ogóle bardzo lubimy z siostrą takie żele z glinką, maseczki glinkowe. Fajne działanie mają. Tutaj mamy jeszcze sobie EOS-ka i to jest oczywiście takie masełko do rąk. Bardzo się przyda na zimę, o proszę bardzo. I oczywiście jest o zapachu kokosa, ale ona naprawdę tak ładnie pachnie.
No, ten zapach jest naprawdę przekonujący. No, a już kilkakrotnie miałam takie różne kremy, pomadki do ust, no i bardzo fajnie się sprawdzają. A i jeszcze tutaj w Hebe akurat była jakaś promocja na starą mydlarnię. O, ze starej mydlarni zazwyczaj miałyśmy mydełka. Tutaj mamy żel pod prysznic i żel do kąpieli, takie dwa w jednym. To jest jakiś taki żel cytrynowy. No, mam nadzieję, że będzie dosyć fajny. Nigdy takiego nie miałam, więc zobaczymy, jak będzie działać. No i to, o, a tu jeszcze dla mamy taka szauma. Ona jest z borówką i olejkiem migdałowym. O, taka wegan formuła. O, i on jest odżywczy i to też suchych włosów i bardzo suchych, ale ma naprawdę owocowy zapach. O, proszę bardzo. No i tutaj pakuję nasze zakupki, potem musimy rozpakować na półki. Ja się będę zbierać zaraz i ruszać dalej. Muszę nie zapomnieć tych baterii, bo mam je oddać do Rossmanna. Jeszcze sypnę karmy kotu, żeby nie był głodny, jak nikogo nie ma, bo to głodomorek nasz jeden. No i będę uciekać, a Was pozdrawiam serdecznie, życzę ogólnie miłego tygodnia i ładniejszej pogody dla tych, którzy odpoczywają albo mają zamiar odpoczywać, albo chcą odpocząć po pracy. No, ja sobie zmykam, więc do zobaczenia, pa pa!